Rozpoczynamy sezon owoców jagodowych. Generalnie, najogólniej. Pierwsza jest truskawka. Początek sztafety. Truskawka. Ten szczególny klimat, który mamy, powoduje, że nasza truskawka jest najlepsza na świecie. Podobnie inne gatunki. Borówka. Od 1 lipca zaczyna się borówka. Mamy krótki sezon, w gruncie rzeczy krótki sezon. Tylko miesiąc, półtora miesiąca na truskawkę, ale 3 miesiące na borówkę. Są inne gatunki. Mini kiwi, jagoda kamczacka, porzeczka. Wszystkie te sezony możemy wykorzystać do tego, żeby zdobyć akumulator witaminowy na cały rok w swoim organizmie, ale mamy też jeszcze inny akumulator. Zamrażarka. Tutaj możemy nagromadzić owoce na cały rok. To jest urządzenie, które nie tylko służy do mrożenia ryb i mięsa, proszę Państwa, tylko naprawdę do owoców, bo to lato zachowamy tutaj i z tym latem możemy się zetknąć w środku zimy w największe mrozy. I to nam znowu da siłę do tego, żeby podnosić odporność, przetrwać te wszystkie pandemie, inne problemy. To tutaj jest siła. Każdy, może niemal każdy z plantatorów ma naprawdę zapasy ze swoich najwspanialszych owoców nagromadzone i my to naprawdę niemal każdego dnia, my, nasze dzieciaki, nasze wnusie, niemal każdego dnia dodajemy do posiłków. I powiem jeszcze tak, to jest takie już specjalne dla każdego z konsumentów dopowiedzenie. Są takie odmiany borówki, są takie odmiany truskawki, tylko tego możemy się dowiedzieć tylko i wyłącznie u plantatora, że po rozmrożeniu one niemal w niezmienionym stanie i w niezmienionym smaku mogą być podane na talerz. Proszę Państwa, to jest coś niebywałego. Kiedy wysypujemy borówki z zamrażarki i okazuje się, że one są niemal, naprawdę w 95% przypominają owoce świeże. To jest coś niebywałego, ale nigdy tego Państwo nie spotkacie w sklepie, bo o tym nikt nie ma pojęcia. Można to tylko z plantatorem na plantacji znaleźć i tą wiedzą się podzielimy z Państwem. Namawiam wszystkich konsumentów do tego, żeby po pierwsze skorzystali pełnymi garściami z sezonu, a więc jedząc owoce świeże, a po drugie, żeby uczynili sobie zapas życiowy na całą zimę w zamrażarce.
Wykorzystajmy ten czas efektywnie. Jedzmy, jedzmy każdego dnia, ale pamiętajmy o tym, że zapasy możemy sobie na całą zimę zrobić, tak żeby delektować się smakami lata przez całą zimę. To jest czas na mrożenie.